Witajcie drodzy widzowie na kanale Jowialne Zbieractwo, gdzie na waszych oczach w pocie czoła próbuję zebrać 500 gier wydanych niegdyś na konsolę PlayStation 3. Dziś, jak sam tytuł odcinka wskazuje, update półeczki będzie konkretny, ale na to, czy ilość pójdzie w parze z jakością, raczej bym nie liczył. Zresztą już za chwilę przekonacie się sami. Najpierw trzeba jeszcze dobrać się do zawartości pudełka i jakoś tak to zaaranżować, żeby w jednej chwili nie odkryć wszystkich kart. Szanując wasz czas, nie będę szczegółowo omawiał wszystkich gier znajdujących się w paczkach, zresztą bardzo szybko zorientujecie się dlaczego. Część z nich to po prostu kolejne iteracje pozycji, które już od dawna leżą na półeczce, więc nie ma sensu dublować tematów. No dobrze, stanowisko do odpakunku gotowe, więc możemy zaczynać. Moi drodzy, pierwszą unikatową grą, którą głosy w mojej głowie każą mi wrzucić na półeczkę, jest FIFA 14 z naszym dobrem narodowym na okładce. Całość opatrzona kultowym komentarzem duetu Szaranowicz-Szpakowski. Kolejny rarytas to FIFA 12, tym razem z Jakubem Błaszczykowieckim, drugim narodowym dobrem, ale już raczej w stanie spoczynku. Trzeci okaz to nic innego jak FIFA 08 w wydaniu turbosłowiańskim. Tym razem na okładce dwóch kolesi, z których jeden się dziwi, a drugi z czegoś się cieszy. A tutaj podobna konfiguracja, ale ten, co przed chwilą się dziwił, tym razem jest wyraźnie zdenerwowany. Piąty klejnot w koronie to FIFA 10. Tym razem Robert Lewandowski manifestuje swój bezpośredni kontakt ze stwórcą, unosząc palec wskazujący w kierunku nieba. Chłop z lewej strony nadal drze ryja. FIFA 13 i powrót Jakuba Błaszczykońskiego, a na pierwszym planie też jakiś znany zawodnik. Kolejna perełka szukająca swego miejsca na półeczce to FIFA 15. Wygląda na to, że na boisku piłki są dwie, bo panowie patrzą w różnych kierunkach. Przedostatnim skarbem w zestawie jest FIFA 11. Pan w białej koszuli jest wyraźnie zdenerwowany, że nie został umieszczony na pierwszym planie, ale my się cieszymy, bo to zaszczytne miejsce zajmuje nasz biało-czerwony orzełek, tyle tylko, że w żółtym kolorze. Dla ostatniej gry skończyły mi się synonimy słowa unikat, więc powiem tylko, że na krańcu świata stawkę zamykają Piraci z Karaibów. Kolejna adaptacja disneyowskiego hitu ubiega się o przyjęcie na półeczkę. Tym razem nie jest to animacja, lecz film aktorski z gwiazdorską obsadą. Hitowa seria od Jerry'ego Bruckheimera zarobiła prawie 4 miliardy dolarów i doczekała się poza stertą książek także kilkunastu growych adaptacji. Dzisiaj wywołujemy do tablicy grę z 2007 roku opartą na dwóch filmach, z czego jeden nosi w podtytule. Jacek Wróbel musi znaleźć sposób, by zapobiec eksterminacji pirackiej braci, a co za tym idzie zaniku piractwa jako takiego. Za całe zamieszanie odpowiedzialny jest nie kto inny jak Davy Jones, zatem wiecie, co z nim zrobić.
Gra jak na tego typu produkty przystało, pozwala wcielić się w kilku kanonicznych bohaterów i oferuje miks mechanik w postaci elementów platformowych, quick time eventów, zagadkowych minigier i oczywiście walki, czyli machania szabelką. Na wyróżnienie zasługuje fakt, iż postacie, którymi przyjdzie nam się zmagać ze światem przedstawionym, dostały facjaty swych filmowych odpowiedników i nawet łatwo można rozpoznać, kto jest kto. Pamiętajmy, że jeszcze w 2007 roku z takimi zabiegami mogło być różnie. Gra została wydana właściwie na wszystkie jej współczesne platformy, a połowa skali recenzenckich ocen to wszystko, na co było ją stać. Czyli tak raczej średnio, chociaż doceniono spójność i liczne nawiązania do pierwowzoru. Grę nabyłem w sumie przez przypadek. Sprzedawca wystawił w ogłoszeniu zestaw FIF, ale okazało się, że ma jeszcze inne pozycje na PS3, więc zgodził się także dorzucić do paczki szalone przygody Jacka Sparrowa. U mnie na półeczce trochę tych disneyowskich adaptacji już siedzi i wciąż nie ustaję w dążeniach, by zebrać cały set. Niestety luźno licząc jest ich ponad 20, w związku z czym pewnie jeszcze nie raz przyjdzie nam oglądać jakąś robioną na kolanie zręcznościową adaptację przeniesioną prosto ze srebrnego ekranu. Przyjrzyjmy się teraz naszemu egzemplarzowi. Chociaż jest to gra z początku żywota konsoli, a co za tym idzie stuknęła jej osiemnastka, pudełko wygląda nad wyraz dobrze jak na swój wiek. Raczej nie będę zabiegał o jego wymianę. Pod folią okładka prezentuje się równie dobrze. Papier pozbawiony jest przetarć, a wszystkie kanty wyróżniają się ostrymi brzegami. Zobaczmy do środka, co tam u piratów słychać. Manual z Johnny Deppem na froncie zachwyca nie mniej niż kreacje aktorskie hollywoodzkiej gwiazdy. Rogi prawie tak ostre jak korsarska szabla. Od razu widać, że płyta przez te wszystkie lata spoczywała w czystości i ogólnopojętym poszanowaniu. Przypuszczenie to potwierdza się po obejrzeniu jej od spodu. Na zakończenie oględzin puścimy jeszcze snop LEDowego światła, aby sprawdzić, czy nie ma ubytków w lakierze. Wygląda na to, że wszystko jest w porządku, dlatego poddając grę gradingowi nie będziemy oszczędzać na gwiazdach. Sprawdźmy, ile kosztują na rynku wtórnym pirackie z Karaiby. Allegro każe sobie płacić przynajmniej 42 zł z wysyłką. Na OLX ceny zaczynają się od 30 zł, czyli trochę rozsądniej. Na Vinted w sumie podobnie. Zarówno polski, jak i brytyjski cex oferują grę w tej samej cenie. Co ciekawe, na eBay jest trochę drożej, a w dodatku cena nie zawiera kosztów wysyłki. W archiwum Allegro znalazłem wpis świadczący o tym, że kiedyś było mega tanio i egzemplarze z Johnny Deppem na okładce sprzedawały się nawet za złotówkę. Jeśli podzielić koszty zakupu bundla przez ilość znajdujących się w nim gier, wychodzi na to, że za grę zapłaciłem 7 zł.
Biorąc pod uwagę jej znakomity stan, możemy uznać, że był to zakup stulecia, jaki do tej pory chyba mi się na kanale nie trafił, nie licząc gier otrzymanych w prezencie. Ponieważ gra jest w wyśmienitym stanie, już za moment zasili półeczkę w sekcji disneyowskich adaptacji, a my przechodzimy do drugiej paczki, by wydostać z niej kolejnych kandydatów do kolekcji. Przezroczysta taśma zdradza, że aby dostać się do środka, wystarczy kilka precyzyjnych cięć. Muszę to zrobić umiejętnie, aby przypadkiem nie uszkodzić zawartości. Cięcia pod kątem powinny załatwić sprawę. Niestety sprzedawca nie pokusił się o dodatkowe zabezpieczenie zawartości, ale przynajmniej dołożył puste pudełka, co by gry nie latały luzem. Szanuję takie podejście, choć może okazać się niewystarczające. Jeszcze tylko zabezpieczę skrzydło pudełka, aby niepotrzebnie nie zabierało miejsca w kadrze i już możemy przejść do prezentacji drugiej przesyłki zawierającej MLB The Show 12. Jakaś gra z tej serii już pojawiła się w odcinku, więc nie będziemy się dłużej rozgadywać. A jak jest już z nami dwunastka, to nie może zabraknąć trzynastki, która tym razem bynajmniej pechową nie jest. Seria MLB to gry baseballowe wydane wyłącznie w Stanach Zjednoczonych. Chwila zawahania, z której kupki brać, no ale może jednak z tej. Czternastka ukazała się z charakterystycznym niebieskim paskiem, przez niektórych znawców tematu uznawanego za cechę charakterystyczną kopii pirackich. Co ciekawe, piętnastka nie kontynuuje tego trendu, natomiast pojawia się inny, a mianowicie fabryczny brak manuala w zestawie. Na osłodę pozostaje cieszyć się pięknym certyfikatem autentyczności w postaci hologramu w kształcie baseballowej piłki. Kolejna gra nie posiada już w nazwie skrótu MLB i jest rocznikowo ostatnią, jako wyszła na PS3, dzięki czemu jest cokolwiek warta. I zmieniamy trochę klimat. Tym razem trzecia i ostatnia część Snookera wydanego na naszą ulubioną konsolę. WSC 2007 omówiłem kilka odcinków temu, a tu poza liczbą w tytule zmienił się także wydawca. Następna gra to Tour de France, menadżer kolarstwa z 2014 roku. I jako że chciałbym zebrać wszystkie, jakie wyszły, nie może zabraknąć też trzynastki. Znowu wracamy do kija i pałki, cofając się aż do 2010 roku. Operation Flashpoint Dragon Rising ma brata w postaci Red River, który już był omawiany, zatem nie będziemy się powtarzać. Poza tym nie chcę drażnić takim tytułem prawdziwych kolekcjonerów. Zwieńczeniem serii Tour de France jest wydanie z 2015 roku. Cieszę się, że ono także powędruje na półeczkę. Przed sekundą wspomniałem, że nie chcę drażnić kolekcjonerów tanimi tytułami, ale to, co za chwilę zobaczycie, przekornie sprawi, że ci z pewnością wyłączą ten film. Moi drodzy, przeanalizujemy sobie teraz konflikt Denied Ops. Eidos Interactive zawsze kojarzył mi się z serią Hitman, Thief czy Tomb Raider i muszę przyznać, że trochę się zdziwiłem, kiedy zobaczyłem ich logo na pudełku omawianej gry. Ponieważ wspomniany tytuł był mi raczej obcy, na potrzeby materiału musiałem przypomnieć sobie dokonania studia Pivotal Games i po krótkim researchu zacząłem łączyć kropki. Może dla was to oczywiste, ale ja doznałem olśnienia, kiedy zajarzyłem, że Conflict The Night Ops to kolejna część serii Conflict Desert Storm i Wietnam. W jednej chwili przypomniało mi się, jak z satysfakcją ciupałem w te gry na moim już dawno zutylizowanym Athlonie. Oddział żołnierzy widzianych z trzeciej osoby, a podczas celowania gra przełączała się w tryb pierwszoosobowy. Conflict The Night Ops odszedł od tej formuły, stając się rasowym FPS-em, jednakże od czasu do czasu gra decyduje się pokazać w całości naszego protagonistę, choćby w chwili wspinania się po drabinie. Gdybym kiedykolwiek miał zrobić ranking gier z PS3, które zestarzały się najbardziej, myślę, że wspomniana właśnie gra zajęłaby w nim dość wysokie miejsce. Co więcej, ta już na premierę zdawała się być, delikatnie mówiąc, trochę przeterminowana, co negatywnie odbiło się na ocenie końcowej w recenzjach. Pamiętajmy, że wciąż był to czas gwałtownego rozwoju FPS-ów i praktycznie każda nowa gra, aby zaistnieć, musiała mieć jakieś nowatorskie rozwiązania. Tymczasem archaiczny model strzelania, animacje, rozmyte tekstury pasowały bardziej do gier wydawanych na PS2 czy Nintendo Wii. Niestety porażka The Night Ops była gwoździem do trumny dla serii Conflict, która po tej wpadce już się nie podniosła. Patrząc na to z perspektywy czasu, taki, a nie inny rozwój zdarzeń nie ma żadnego znaczenia. Lubię, jak grom wrzucanym na półeczkę mogę nadać jakiś kontekst, a zwłaszcza kiedy tytuł w jakikolwiek sposób nawiązuje do beztroskich czasów, kiedy łaziło się z dyskiem po kolegach w celu skopiowania pirackich gier. Kiedy wyciągnąłem grę z pudła, od razu zauważyłem, że coś jest nie tak. Myślałem, że okładka jest zawilgocona, ale przy bliższych oględzinach okazało się, że to złudzenie powoduje pomarszczona folia na pudełku. Niby to jedyny jego mankament, ale skutecznie nakłania do wymiany opakowania w przyszłości. Zobaczmy, co z okładką. Niby w porządku, niewielkie pofałdowania i brzegi bez przetarć, ale tego tutaj oto przedarcia nie podaruję. Z rezygnacją przyjrzymy się teraz zawartości. Jest instrukcja i to całkiem przyzwoicie zachowana o akceptowalnym stanie brzegów. Płyta też niczego sobie, ale oględziny z wierzchu to niestety nie wszystko. Po odwróceniu jej spodem do góry, naszym oczom ukazały się drobne, ale jakże niepożądane rysy. Właściwie już na tym etapie moglibyśmy zakończyć oględziny, ale powiedzmy, że damy się jeszcze ponieść tradycji. Przegląd wykonany, zatem możemy już przyznać punktację, ale tym razem punktów będziemy raczej skąpić. Być może gra pokroju Conflict The Night Ops nie zasługuje, żeby w ogóle pojawić się w zestawieniu cenowym, ale my wszystkie, nawet najbardziej chore antylopy traktujemy równo. Na Allegro za Plankton od Eidos trzeba zapłacić 36 zł, co jak na taką grę jest kwotą niemałą. Na OLX cena adekwatna do produktu. To zdecydowanie zła pora na zakupy na Vinted. Najtańsze kopie wystawili zagraniczni sprzedawcy, więc po dodaniu kosztów wysyłki już tak tanio nie jest. W polskim ceksie za grę zapłacimy 28 zł z wysyłką. W Wielkiej Brytanii podobnie. Według Price Charting na eBay średnia cena to jakieś 17 zł, ale niestety bez kosztów wysyłki. Dawno temu gra z niskiej półki kosztowała dokładnie tyle, ile powinna.
Ja zapłaciłem za grę 18 zł, dzieląc cenę paczki na ilość gier zakupionych w bundlu. Wygląda na to, że to najlepsza cena w zestawieniu, ale gra posiada mankamenty, więc raczej był to średni interes. W bundlu zawsze taniej. To właśnie ta maksyma przyświecała mi, podejmując decyzję o zakupie obejrzanych zestawów. Największym marzeniem mojego życia było zebranie wszystkich FIFA, jakie wyszły na PS3, a że jak wiadomo są to gry unikatowe, zadanie wcale nie było łatwe. Na szczęście w końcu udało się ustrzelić odpowiedni pakiet zawierający wyłącznie polskie wydania. W drugiej zaś paczce znalazły się gry w dużej mierze niewydane w Europie, więc często ich cena w naszym rodzimym Januszewie jest nieadekwatna do wartości. Ponadto znalazły się tu też ostatnie roczniki gier sportowych, których kolejne iteracje zagościły już na konsolach nowej generacji. I to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobały dzisiejsze zakupy i czy waszym zdaniem warto było taki zestaw wcisnąć na półeczkę. A ja tymczasem żegnam was tradycyjnym ekumenicznym turbosłowiańskim Dej Boże zdrowie! A w kwestii licznika sprawy mają się tak. Tydzień temu na półeczce spoczywały 372 gry, ale po dzisiejszym konkretnym update'cie jest ich już 393 i tylko 7 sztuk brakuje, by rozpocząć odliczanie ostatniej setki.